Cześć, słuchajcie, dzisiaj sobie pogadamy o takim dosyć ciekawym temacie, a mianowicie pompa ciepła i fotowoltaika. No wszyscy już dawno stwierdzili, że ten tandem to jest bardzo fajna rzecz, że super się tego używa, oj, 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 jeszcze super, same superlatywy, tak? Widzicie, pogoda marna, koniec sezonu letniego się zbliża, wrzesień już za pasem, więc no niestety, ale tego słońca będzie coraz mniej. No i co? I skąd weźmiecie zasilanie do swojej pompy ciepła? No właśnie tu pojawia się problem, tak? Pompa ciepła z fotowoltaiką fajnie się sprawdzała jako tandem, ale w starym systemie rozliczenia, czyli w netmeteringu. Dlatego, że mogliście sobie tak jakby, no w cudzysłowie, zmagazynować na zimę prąd w sieci, co jest oczywiście bzdurą, bo wiadomo, że no nie magazynujemy tego prądu, po prostu był inny sposób rozliczenia, bo ten wasz prąd, który wyprodukowaliście, rozszedł się na bieżąco po sieci, no ja po prostu dostawca będzie musiał wam po prostu oddać zimą normalnie prąd wyprodukowany z elektrowni węglowej najczęściej, no bo takie mamy w Polsce elektrownie. No oczywiście wiatraki, nie wiatraki i tak dalej, ale to zostawmy to na razie, tak jakby nie wchodzimy w temat głębiej. Skupmy się na temacie fotowoltaika i pompa ciepła. I teraz zobaczmy, jaka sytuacja dzieje się teraz. Już się pojawiają na rynku pierwsze artykuły o tym, że ludzie mają kosmiczne rachunki w nowym systemie z pompą ciepła, dlatego że wszystkie tak jakby PGE dystrybucje, Taurony, czyli wszystkie firmy dostarczające prąd, jak montujecie fotowoltaikę, na siłę wam dają 6-miesięczny okres rozliczenia. Czy to jest dobre? No ja powiem szczerze, ja tego nie przepadam za tym, dlatego że nie macie kontroli nad swoimi rachunkami. Musicie czekać pół roku na rachunek, który przychodzi najczęściej z miesięcznym albo dwumiesięcznym opóźnieniem, dlatego że dostawca ma 30 dni zgodnie z umową na wystawienie faktury. Oczywiście potem się spóźnia. Ja to też trenuję na swoim przykładzie, u mnie PGE spóźnia się bardzo mocno. 30 dni to jest w ogóle norma. Trzeba kilka reklamacji składać w ogóle, żeby dostać fakturę. I teraz zobaczcie, jaka jest ciekawostka. Jaka jest w tej chwili korelacja ceny oddanej energii do sieci i kupionej energii z sieci? Bo pamiętajcie, jak oddajecie energię do sieci, no to średnie ceny na razie w tym roku oscylują między tam chyba bodajże najniższa była 38 groszy, najwyższa jakieś tam niecałe 60. Czyli mamy taką średnią cenę, pewnie będzie ze 40 parę groszy, poniżej 50 groszy za jedną kilowatogodzinę. No i teraz zobaczcie, ile musicie zapłacić za kilowatogodzinę, jak kupujecie ze wszystkimi przesyłowymi i tak dalej. To jest w tej chwili powyżej limitów, około złoty 30, nawet policzmy złotówkę, złoty 20, tak? Tak delikatnie. I teraz zobaczcie, kiedyś oddawaliście tak jakby 1000 kilowatogodzin i mogliście odebrać 800 kilowatogodzin Żeby na własne zużycie było, tak? No i wtedy pompa ciepła, no okej, dobra, super, tak? No bo traciliście tylko 20%, a zobaczcie, co się dzieje teraz. Oddajecie do sieci 1000 kWh, a możecie za to odebrać raptem 500? Nawet mniej. Zobaczcie, musicie oddać ponad 2 kWh do sieci, żeby odebrać jedną. Czyli tak jak kiedyś 10 kW instalacja była w stanie zaspokoić zużycie bieżące budynku i zarobić na zimę, znaczy zarobić, no odłożyć na zimę na pompę ciepła, tak teraz 25 kWp potrzeba by było, mniej więcej, żeby to się zamknęło 1 do 1 i to też nie wiemy, jak będzie sytuacja wyglądać, dlatego że jak już wejdą taryfy godzinowe, no bo w tej chwili tak jakby mamy rozliczenie miesięczne. Czyli no nieważne, czy godzina taka, czy godzina taka, czy środek dnia, czy popołudnie, czy ranek, macie tą samą cenę za wprowadzoną energię, ale jak wejdą taryfy godzinowe i nie będziecie mieli magazynu energii, uwaga, ale tu już nie mówimy o małych magazynach energii, bo zobaczcie, jeżeli chcielibyście oddawać prąd do sieci z takiej dziesiątki, powiedzmy, w cudzysłowie, skupmy się na tej instalacji 10 kWp, dlatego że no to są takie bardzo popularne instalacje. Też dotacja z mojego prądu jest ograniczona do 10 kWp, więc skupmy się na takich instalacjach. Musicie tak jakby wiedzieć, że taka instalacja w ładny, słoneczny dzień może przekroczyć 60 kWh produkcji. Czyli musicie zmagazynować 60 kWh energii. Magazyn nie kosztuje parę złotych do takiej pojemności, więc zobaczcie, jaka to jest inwestycja. No i teraz jak wejdą taryfy godzinowe i nie będziecie w stanie zmagazynować takiej ilości energii, no to albo jej nie będziecie oddawać do sieci, czyli będziecie tak jakby no korzystać off-gridowo, no bo to też się popularny kierunek zaczyna robić. No ja z tego korzystam, tak? No ja biorę z sieci prąd w tej chwili wtedy, kiedy chcę, a nie wtedy, kiedy muszę, tak? Bo magazyn energii pozwala ci tak jakby pracować na zasadzie takiej, że jesteś obok sieci, masz zabezpieczenie, że w razie zabraknie twojej własnej energii, którą masz zmagazynowaną i którą produkuje PV, no to możesz sobie dobrać z sieci, tak? Ale pamiętajcie, że tak jakby te tematy off-gridowe robią się coraz popularniejsze. I teraz zwróćcie uwagę teraz na sytuację. Wprowadzają taryfy godzinowe. Jesteś takim przeciętnym Kowalskim, który ma zwykłą instalację bez falownika hybrydowego. No to leżysz. Leżysz całkowicie, leżysz, dlatego że twój falownik będzie chciał w ciągu dnia oddawać, o ile będzie chciał, bo już się zaczynają tematy, że sieci są przeładowane, 253 V, no i niestety, ale falowniki po prostu się wyłączają. No można próbować, że tak powiem, zbijać te napięcia, są do tego urządzenia.
No działa, ale <clears throat> do pewnego stopnia to też będzie działać, ale po co oddawać prąd do sieci, jak będą chcieli wam za niego zapłacić śmieszne pieniądze? No i teraz instalacja zamontowana w nowym systemie rozliczeniowym, czyli netbillingowym, ale bez falownika hybrydowego i baterii, całkowicie nie ma sensu, jeżeli wprowadzą taryfy godzinowe, bo tak naprawdę tyle, ile złapiecie na własne zapotrzebowanie, no to okej, a reszta to jest temat, który po prostu wyrzucicie do kosza, no bo nie oddacie go do sieci w takich pieniądzach, bo to już tak jakby no, traci sens. Druga sytuacja to jest sytuacja, kiedy macie nowe rozliczenie, ale macie falownik magazynujący, tak, czyli hybrydowy i macie do tego magazyn energii. No nieważne, dobra, skupmy się na razie, że on jakikolwiek jest. Powiedzmy, że jest mniejszy, większy, średni, no bo każdy będzie liczył tyle, ile da radę. No małe gospodarstwo, w zupełności wystarczy w małym gospodarstwie bateria taka powiedzmy 15 kWh, circa about, tak? No i teraz ta bateria w zupełności wystarczy, żeby przetrzymać noc, żeby dać nam backup, ale no nie wystarczy nam, żeby oddawać prąd do sieci po godzinach, tak? No bo pamiętajcie, co się dzieje, jeżeli w sieci jest za wysokie napięcie w ciągu dnia, jak chodzą wszędzie dookoła instalacje fotowoltaiczne, no to nie oddacie prądu do sieci, bo jest za wysokie napięcie. Ale gdybyście mieli wystarczająco duży magazyn energii, który jest w stanie zmagazynować waszą nadwyżkę, no jeżeli macie instalację już jakąś chwilę, chociaż jeden sezon letni macie za sobą, no to będziecie widzieli, ile tej energii dobowo oddajecie do sieci. Będziecie widzieli, jaki duży magazyn energii jest wam potrzebny, tak? Jeżeli uda wam się taki magazyn energii zakupić i podłączyć, no to jesteście wygrani. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze zyskujecie praktycznie całkowitą niezależność, dlatego że no, będziecie w stanie ileś wytrzymać w ogóle z własnego magazynu, ale możecie wprowadzać energię do sieci o takich porach, kiedy nie świeci słońce, czyli wtedy, kiedy jest napięcie w sieci niższe, wtedy, kiedy są stawki wyższe i wtedy no, zaczyna to wracać do sytuacji, kiedy mieliśmy net metering, tak? Czyli jeżeli oddajemy do sieci, no to wtedy będziemy mogli odbierać więcej, dlatego że oddacie w taryfach, które są droższe. No i przypuśćmy, jeżeli taryfy godzinowe będą, no to będziecie widzieli, jakie są różnice. No w szczytach ten prąd będzie bliżej złotówki, to na pewno. I to już widać po cennikach, które możecie sobie zobaczyć na PSE. I tam są cenniki godzinowe, bo w tej chwili na przykład elektrownie wodne rozliczają się z cenników godzinowych, więc no możecie sobie to podejrzeć. No i teraz spójrzcie na to. Wracamy do tak jakby do tematu, że fotowoltaika z pompą ciepła zaczyna się kalkulować, ale zobaczcie, jakim kosztem.
No niestety, magazyn energii będzie musiał być duży i on nie będzie tani. I pytanie teraz, czy ta inwestycja się w ogóle będzie <laughs> jakimś czasem amortyzować, bo tego to ja Wam nie powiem, bo ja nie jestem specjalistą od pomp ciepła. Co nieco o nich wiem, wiem jak to działa, wiem mniej więcej czego od nich można oczekiwać, ale słuchajcie, zobaczcie, ganiają nas na pompy ciepła, a za chwilę się okaże, że będzie kłopot z ich zasileniem, bo prąd będzie drogi, taryfy godzinowe będą, wy z fotowoltaiki będziecie musieli oddawać bez dużego magazynu w słabych stawkach i zobaczcie, to się zaczyna rozjeżdżać całkowicie, więc usiądźcie dobrze, zastanówcie się. Pompa ciepła to jest bardzo fajne urządzenie, tak? No bo jednak umówmy się, w miarę przyjemnie się tym ogrzewa budynek, jeżeli budynek jest nowoczesny. Ale zobaczcie, jakim kosztem, tak? No póki co chyba jednak mimo wszystko, jeżeli jest dostęp do gazu, nieważne jakie te ceny gazu są, to chyba jednak na razie kotły gazowe wiodą prym. No ja jednak wróciłbym i spojrzał jednak na rynek kotłów na biomasę. Słuchajcie, pelety, zrębki, kotły zgazowujące dobrej klasy, no jednak zastanowiłbym się nad tymi rozwiązaniami, jeżeli budujesz dom i budujesz nowy dom z kotłownią i nie możesz podłączyć kotła gazowego, bo nie ma przyłącza, tak? No bo butle wcale nie są takie tanie, jeżeli nie ma przyłącza i chcecie kupić butlę z gazem, postawić na podwórku, okej, ale to też jest dosyć drogie rozwiązanie, bo tam jesteście trochę uzależnieni od umów i tak dalej, no chyba że zainwestujecie w swój zbiornik. Ale pamiętajcie, usiądźcie i zastanówcie się, bo póki co chyba na razie nie ma tańszego źródła ogrzewania, jak nadal drewno i węgiel, tak? Ja wiem, że to są źródła, gdzie trzeba się nałazić, nakombinować, ale no dobra, możemy trochę drożej, na przykład pelet, zrębka, bardzo fajne są kotły w tej chwili już na tego typu biomasy. Pamiętajcie, że kotły na biomasę to są kotły bardzo ekologiczne, tak? Bo to są odnawialne źródła energii, bo no biomasa, no drzewo rośnie, tak? Więc dobrze się zastanówcie, no niestety, ale wydaje mi się, że temat pompy ciepła i fotowoltaiki zaczyna się niestety, ale dość mocno rozjeżdżać. I tym bardziej się zaczyna rozjeżdżać, im bardziej nam wprowadzają taryfy godzinowe, bardziej to grożą, ale to chyba już jest pewne, a nie nawet grożą. W tej chwili na miesięcznych rozliczeniach to się już nie zaczyna zgadzać, no bo zobaczcie, tak jak powiedziałem wcześniej, trzeba ponad 2 kWh oddać, żeby jedną odebrać, czyli macie stratę prawie drugie tyle. Wcześniej było 20%, a teraz macie ponad drugie tyle. No i czy to ma sens? No ciężki temat, prawda? Pomyślcie, słuchajcie, bardzo zachęcam tak jakby do pisania w komentarzach, bo to jest temat i drażliwy, i ciekawy, ale też niech ludzie widzą, tak? Niech ludzie widzą, liczą, myślą, bo Kurczę, strasznie na rynku jest dużo takiego naganiania, tak? No oczywiście, o super pompa ciepła, super fotowoltaika, 10 pan sobie założy, ma pan 5 zużycie, no to 5 pompa ciepła i to wszystko się panu ładnie zgodzi. No bzdura, no nie zgodzi się. Słuchajcie, policzcie to dwa razy, tak? Pamiętajcie, w tej chwili są słabe ceny skupu, prąd jest drogi, nie liczcie, że tarcze będą zbyt długo, tak? No ja nienawidzę polityki, nie dotykajmy tematów politycznych, ale ja źle wróżę, naprawdę, słuchajcie, źle wróżę już w przyszłym roku, tak? Taryfy godzinowe, koniec tarcz, Piotrek EkoNiezalezny o tym też mówi, taryfy są pozatwierdzane, ceny są mniej więcej znane, zajrzyjcie do niego na kanał, zobaczycie też, co on mówi, on też jest jeszcze dłużej w tej branży niż ja, też dobrze się na tym zna i też namawia ludzi do tego, żeby instalację z magazynem montować. No Piotrek hardkorowo, <laughs> duże magazyny, całkowity off-grid, okej, to też ma sens, a jeszcze grozili, że z mojego prądu będzie można na totalny off-grid też wziąć dotację, tak, więc może się zrobić ciekawie. Ale na razie, słuchajcie, sieć jako backup, jeżeli mamy możliwość podłączenia się do sieci, to bądźmy w sieci, tak? System jest ok, pod warunkiem, że korzystasz z niego wtedy, kiedy chcesz, a nie wtedy, kiedy musisz. Więc pamiętajcie, jeszcze raz powtórzę, bo powtórzyłem to chyba z 5 albo z 6 razy w tym filmie, policzcie dobrze, zastanówcie się na zimno, nie słuchajcie na początek handlowców albo posłuchajcie 5 i spróbujcie wyciągnąć średnią. No ja z waszych komentarzy, z waszych maili widzę, że no niestety, ale w branży fotowoltaicznej niewiele się zmieniło. Tak jakby handlowcy, aby coś sprzedać, na balkon też się zmieści, nie? Na balkon też się zmieści. Więc generalnie, oczywiście, żeby nie było, balkonówka też jest w porządku, tak? Tylko no, tam nie ma szału, no nie bardzo macie z czego zaczarować tego miejsca, bo barierki nie są duże. Ale chodzi o fakt, że no strasznie naganiają firmy i uważajcie na to, po prostu analizujcie i też nie generalizujmy. Są firmy, które mówią mądrze, gdzie są ludzie, którzy się znają na rzeczy, ale ciężko jest te firmy znaleźć, więc na spokojnie, na chłodno, na zimno, nie na gorąco, na słonecznie, także łapmy słonko, dzisiaj go nie ma. Pozdrowienia dla Was, piszcie komentarze, prośba, bo te komentarze są dla ludzi, którzy przychodzą na filmy, czytają i tam się dużo ciekawych rzeczy przewija w komentarzach, więc piszcie komentarze, niech to się też niesie. No i oczywiście jak ktoś tam kliknie, no to byłoby fajnie. I co? No i jakby jak coś dla was fajnego wymyślę jeszcze, to znowu Wam coś pogadam, a w międzyczasie wrzucimy może jakieś shorty z instalacji naszych bieżących. No ale to na bieżąco, tak? Także jeszcze raz pozdrowionka dla Was. Łapcie słonko, cześć!